Co się stało?
Słucham?
Czemu wychodzicie?
No wychodzimy, proszę pana, bo nie da się tego słuchać. Ja jestem wyborcą.
Mhm.
Chciałbym zagłosować, nie wiem, czy na pana Trzaskowskiego dzisiejszego, czy tego, który był dwa tygodnie temu albo miesiąc temu.
Mhm. Mhm.
To, co mówił. A to, co mówi dzisiaj, to dla mnie ten człowiek, chwileczkę, to mówi człowiek, który o obronie naszych polskich granic, prawda? Ale to wszystko to PiS zrobił. Przecież ta armia, która jest obecnie, to znaczy, kto to zrobił? Kto tego dokonał?
Mhm.
Dlaczego się ponownie nie, nie robi zakupów w dalszym ciągu z Korei i tak dalej? Dlatego, że dostaliśmy sto pięćdziesiąt milionów, ale jak dostaniemy dwa z tego, to co będzie? Dlaczego się nie, nie produkuje pocisków sto pięćdziesiąt pięć milimetrów w Polsce?
Tylko na Słowacji żyjesz.
Tylko na Słowacji. No proszę pana, no to jest kpina. Nie mogłem wytrzymać. Przyszedłem tutaj posłuchać, co ten człowiek będzie opowiadał. Ale to jest nie do, nie do posłuchania dłużej tego wszystkiego.
Mhm.
Mi po prostu krew zalewa, no. Jak słucham takich głupot.
A coś było o Zielonym Ładzie albo pakcie migracyjnym? Coś jeszcze innego było?
Proszę pana, nie, nie było jeszcze o Zielonym Ładzie, ale ja już nie mogłem dalej, bo nie, nie mogłem tego słuchać, no.
Nie, nie wytrzymasz.
Nie mogłem, bo jak się słuchało Trzaskowskiego, to tak jakbym dzisiaj, jakbym słuchał PiSu. Wszystkie punkty, to przecież to są wszystko punkty PiSu. A on tutaj się przedstawi. To dzisiaj tak było, a tydzień temu, dwa tygodnie temu było inaczej. Więc z kim on jest? Ma słuchaczy takich, wie pan, którzy będą bili mu brawo przez cały czas. Z byle jakiego, byle co powie.
Teraz nawet to robią.
No właśnie teraz nawet to robią. Ja się spojrzałem, odwróciłem, siedziałem na krzesełku, odwróciłem się do tyłu, a tam krzyczą Rafał, Rafał, prawda? Mówię, dlaczego oni krzyczą tak? Co on tutaj fajnego powiedział? To wszystko.